Witam, pierwszy odcinek na kanale, jak i zarazem pierwszy tutorial z tej serii, w której będę uczył programowania w języku Lua w Roblox Studio. Z góry chciałbym przeprosić, że jeżeli usłyszycie jakieś dźwięki klawiatury lub krzesła, mój mikrofon nie jest z wyższej półki, on jest stosunkowo tani. Starałem się wyciągnąć z niego tyle, ile się da, żeby mój głos był jak najlepszy. Nie chcę przedłużać, więc zaczniemy. E, tą serię poradników będziemy robić w Baseplate. Tutaj mamy opcję Baseplate. Te inne funkcje są bardziej takie pokazowe w Robloxie. Jedynie Flat Terrain może do czegoś tam posłużyć. Więc sobie wystartujemy Baseplate. E, jeżeli chcesz przystąpić do tego tutoriala, dobrze, żebyś, żebyś umiał podstawowe funkcje w Robloxie, co te okienka robią, co one oznaczają. Będziemy je też poznawać w trakcie tutoriala, lecz nie będę tutaj nauczył na przykład jak budować, jak robić inne rzeczy. Będziemy, będę was tutaj uczył po prostu skryptowania. Więc tak, pierwsza rzecz, e, zanim przejdziemy do skryptu, bo chcemy sobie stworzyć nowy skrypt, wpisujemy skrypt i wyskakują nam trzy rzeczy. Module skryptem zajmiemy się w przyszłości, na razie on dla nas nie jest ważny. I interesują nas te dwie rzeczy. Chcę, abyście wiedzieli na początek tylko tyle, że skrypt dzieje się po stronie serwera i jeżeli wszystkie zmiany dzieją się u wszystkich graczy, a local script po stronie komputera, czyli tylko zmiany się dzieją tylko, po, tylko u jednego gracza, u kogo się to wywołało. Chcę, abyście tylko tyle wiedzieli. Stworzymy sobie skrypt po stronie serwera. W server script service przechowujemy tutaj skrypty serwerowe. Nie możemy tutaj stworzyć local scriptu, jak widzicie. Możemy tylko tu przechować skrypty i model skrypty. Print, funkcją print zajmiemy się później. Na początku chcę wytłumaczyć e, zmienne. Więc tak, jeżeli chcemy zdefiniować zmienną, e, wpisujemy local, nazwa zmiennej, to się równa wartość. Tak? A jeżeli będę gdzieś dawał, jeżeli jakiś tekst będzie takim szarym, te, szary taki, i będzie miał przed sobą takie e, dwa myślniki, to oznacza to, że jest to komentarz. Nie wpływa on w żadnym stosunku na kod. Są po prostu komentarze, tak? Żeby łatwiej można było z kodu kod rozczytać, tak? Wytłumaczyć, co dany segment robi. E, tak definiujemy zmienną, tak? Czyli wpisujemy local, żeby komputer wiedział, że chcemy zdefiniować zmienną. Potem wpisujemy nazwę zmiennej i przypisujemy do niej wartość. Równa się wartość, tak? Czyli na przykład chcę sobie zrobić zmienną x, która będzie równa jeden. I teraz komputer wie, że x jest równe jeden.
Mo-, e, mamy trzy rodzaje zmiennych. W sumie to cztery, ale jedna się rozdziela na dwie, czyli e, mamy zmienną liczbę. Zmienna liczba to jest na przykład jeden lub dziesięć lub minus dziesięć lub też nawet, lub też na przykład minus, e, minus dziesięć i pół. I teraz tak, wszystkie liczby, czyli e, e, liczby bez przecinka nazywamy intem, tak? E, liczby zmiennoprzecinkowe, na przykład mm, e, pięć i pół, to mamy number. Taka jest różnica w Robloxie. E, w języku Java, o ile się nie mylę, zamiast number nazywamy to float. Taka jest różnica. <clears throat> I teraz tak, następnym mm, rodzajem zmiennej jest e, zmienna string, e, zmienna, zmienna string, czyli tekst. E, zmienna tekst i jeżeli chcemy zapisać tekst, <clears throat> to nie możemy napisać po prostu na przykład witam, e, bo to jeżeli nie ma, e, to komputer e, doszukuje się w tym liczby, nie może znaleźć liczby. Jeżeli chcemy zrobić z tego tekst, musimy zrobić cudzysłowia. Możemy zrobić podwójne takie cudzysłowie, cudzysłowie lub takie pojedyncze, nie wiem, jak to się nazywa, ale wiecie, mam nadzieję, o co mi chodzi. I pomiędzy tymi, pomiędzy cudzysłowiem wpisujemy tekst, czyli w tym momencie witam. I komputer wie, że zmienna witam ma wartość tekst, że zmienna tekst ma wartość witam, tak? Tekst witam. Jeżeli wpiszemy tutaj dziesięć, to komputer, to komputer tego nie będzie uważał za liczbę, tylko będzie to uważał za tekst, tak? Czyli jak będziemy chcieli do, dodać to do siebie, to wyskoczy nam błąd, bo to nie jest liczba, tylko to jest tekst, a tekstów do siebie nie można dodawać. I to napiszemy, to jest string. Ostatnią, mm, ostatnią zmienną, jaką wyróżniamy, jest zmienna bool, e, czyli jest to e, zero-jedynkowa. E, mm, I teraz e, zmienna bool ma dwie rzeczy, tak? Czyli jak sama nazwa mówi, zmienna jedynkowa ma jeden lub dwa, e, jeden lub zero. <clears throat> W tym przypadku jest to true lub false. Mm, true to jest prawda, false to jest fałsz. Możemy mieć albo prawda, albo fałsz. E, bardzo przydatnej w tworzeniu jakichś e, w warunkach. Napiszę sobie tutaj true. Zrobię komentarz. To jest e, pełne rozwinięcie to jest boolean e, i to jest e, zero-jedynkowy, prawda, fałsz, true lub false.
E, tak to zapisujemy. <clears throat> E, tak zapisujemy zmienne. Ok, następną rzeczą jest e, matematyka. Mm, dodawanie do siebie zmiennych. E, I teraz tak, jeżeli chcemy dodać do siebie zmienną, po pierwsze, warunkiem, jeżeli chcemy, warunkiem dodania do siebie zmiennej jest to, że nie może to być ani bool, ani zero-jedynkowy, ani nie może być to tekst. Jeżeli byśmy chcieli do siebie dodać, na przykład możemy stworzyć nową zmienną, która by się nazywała dodawanie, tak? Nasza zmienna dodawanie. I chcemy na przykład dodać do siebie tekst plus tekst. Nie możemy tego zrobić, ponieważ, jak już wcześniej mówiłem, nie możemy do siebie dodawać tekstów, tak? Więc nie możemy zrobić tekst, nie możemy dodawać do siebie tekstu, więc musimy zrobić liczby, tak? Bo tekst jest, jest to tekst, nie możemy dodawać do siebie tekst, możemy tylko dodawać do siebie liczby. To nie ma znaczenia, czy to jest liczba zmiennoprzecinkowa, czy jest to int, czy number. E, Możemy po prostu siebie dodać, tak? W tym momencie komputer wie, że pod liczbą, pod zmienną liczba kryje się liczba dziesięć, a pod, i tej też dziesięć, tak? Czyli komputer to dodaje i wie, że zmienna dodawanie jest równa dwadzieścia. Ehm, czyli to jest dodawanie, tak? Mnożenie zapisujemy, e, odejmowanie to też. E, tak samo będzie liczba minus liczba, mnożenie, e, mnożenie to będzie liczba razy liczba i dzielenie to będzie liczba podzielić przez liczba. W programowaniu stosujemy, jak widzicie, ukośnik, zamiast dwukropek, nie piszemy dwukropek, tylko piszemy ukośnik i w mnożeniu robimy gwiazdkę. Jest sposób, żeby dodać do siebie dwa teksty, tylko że tak jakby on, jakbyśmy zrobili tekst, w tym momencie tekst plus tekst, to nam nie wyjdzie dwadzieścia, tylko wyjdzie nam jedyny sposób na dodanie tekstów, to, się, to można zrobić, że lokal na przykład tekst dwa to się równa tekst, kropka, kropka, tekst. I w tym momencie, co się dzieje? W tym momencie komputer wie, że zmienna tekst dwa to się równa e, tekst plus e, kropka, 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 tekst. Teraz mm, komputer podstawia pod tekst e, dziesiątkę i pod drugi tekst też dziesiątkę. I te dwie kropki oznaczają to, e, że tak jakby one się ze sobą łączą, tak? Czyli usuwam sobie po prostu te tutaj rzeczy pośrednie, usuwam i w tym momencie tekst dwa to się równa jeden zero jeden zero. Jakbym chciał do tego dodać na przykład kolejny tekst, E, wkładam na przykład dziesiątkę. W tym momencie to by się równało. To usuwa się, to się usuwa. I w tym momencie tekst dwa to by się równało dziesięć, dziesięć, dziesięć. E, możemy także zrobić na przykład tutaj spację. Tak, możemy zrobić takie coś i dodać tutaj tekst pośredni. E, taki na przykład spację mogę zrobić tutaj, widzicie? Zrobiłem spację i w tym momencie komputer wie, że na przykład to jest dziesięć, kropka, kropka, spacja, kropka, kropka, dziesięć i teraz komputer usuwa to i usuwa to i mamy dziesięć, spacja dziesięć. Mam nadzieję, że stosunkowo dobrze to wyjaśniłem. I teraz e, w taki sposób możemy dodawać do siebie teksty. Nie możemy dodawać tekstów e, jako, e, że te, e, to dodać e, to, żeby się równało dwadzieścia. Nie możemy dać tutaj plusa, bo wtedy wyskoczy nam błąd. Możemy jedynie teksty dodawać poprzez dodanie dwóch kropek. E, e, nie moż, e, ważna rzecz, nie można do siebie dodawać e, zmiennych bool, tak, zero-jedynkowych. E, wyskoczy nam błąd, że nie można do siebie tego dodać. No bo nie można dodać prawdy do prawdy lub prawdy do fałszu. Albo fałszu do prawdy. Ok. Ostatnią rzecz mm, będzie funkcja print. Funkcja. Funkcję możemy napisać na dwa sposoby. E, najpierw, jak można rozpoznać funkcję? Funkcja ma na końcu... Są dwie, inaczej. Są dwie funkcje. Jest funkcja zdefiniowana wcześniej przez Robloxa, tak jak na przykład print, przez język Lua, tak print. Albo możemy też własną funkcję zrobić, ale do tego przejdziemy w przyszłości. Definiujemy funkcja e, function, nazwa, robimy takie nawiasy i end. Do tego przejdziemy w następnym odcinku, albo może nawet za dwa. Ważne, chcę, abyście wiedzieli, jak rozpoznać funkcję. Funkcja ma na końcu e, takie dwa e, nawiasy, otwarty i zamknięty. Jak widzicie takie coś, to wtedy wiemy, że to jest funkcja. Jakby tych nawiasów nie było, wyskoczy nam błąd. I teraz, jakbym wystartował grę, nic się nie stanie. Ta funkcja nic nie robi, ponieważ w tych nawiasach funkcji wpisujemy argumenty, tak? Tutaj wpisujemy argumenty. Zapiszę sobie tutaj print argumenty. I teraz, co może być argumentem? Argumentem może być na przykład liczba, tak? Piszemy sobie liczbę, naszą zmienną. Może być na przykład nasza zmienna. Widzicie? E, funkcja print e, wypisuje w konsoli wartość, jaką napiszemy w argumencie, tak? Mm, jakbym na przykład dodał liczba plus liczba, możemy także tutaj robić matematykę. Widzicie, dwadzieścia.
Ale teraz, e, jakbym zrobił liczba, dwie kropki liczba, widzicie, dziesięć, dziesięć. E, automatycznie print zamienił nam liczbę na stringa, na tekst i dodał je obok siebie. Mogę zrobić na przykład tutaj kolejne dwie kropki i zrobić spację. W tym momencie widzicie, jest spacja pomiędzy tym. Każdy kolejny tekst oddzielamy od siebie tymi kropkami. I teraz na przykład możemy także wyprintować dodawanie. Jak widzicie, dwadzieścia, ponieważ zmienna dodawanie jest równa liczba plus liczba, czyli dziesięć plus dziesięć, dodawanie jest równe dwadzieścia, czyli tu będzie równe dwadzieścia. Nie musimy także podawać tylko zmiennych, możemy także podawać e, na przykład e, po prostu tekst. Na przykład mogę napisać sobie witam e, w taki sposób i wtedy wyprintuje nam witam. E, podczas tworzenia skryptu, pewnie wiecie, mamy funkcję print hello world. Usunę. E, print hello world, kiedy wystartujemy, wyprintuje nam się tekst hello world. Mam nadzieję, że zrozumieliście pierwszy, pierwszy odcinek poradnika z programowania, e, więc ja się z wami żegnam. E, do następnego tutoriala możecie zrobić jakąś, nie wiem, pracę domową, możecie wysłać, e, jak to zrobiliście. Ja dam serduszko wszystkim takim osobom. Więc co, do następnego. Bye.